Siemano moi drodzy, witam was dzisiaj, jest drugi dzień SOB, czyli właściwie tak naprawdę to chyba pierwszy, <laughs> zważywszy, że wczoraj mieliśmy tylko warsztaty świecowe. A dzisiaj będą wszystkie inne rzeczy, które wam za chwilę pokażę. Teraz się zbieramy razem z dziewczętami wszystkim. Chcesz się przywitać?
Ja nie wiem, czy ja mogę.
Bo oczywiście, że możesz.
Bo niektórzy...
Dzień dobry, dzień dobry.
Hello.
Jest ze mną Angel, jest ze mną jeszcze dużo...
O, widzisz. Zmieniłam podkład.
Tak, właśnie, szybkie info, bo podejrzewam, że dodałam wam adnotację, ale być może nie każdy widział. Ten krem z Cosnatur, który ja tak bardzo uwielbiam do twarzy, on dość mocno ciemnieje i na Angel wyglądał na, no taki bardzo ciemny, no.
Ale działania pielęgnacyjne na pewno ma, bo jest cudownie ukoił skóra z rana i był taki jako odkład.
Jest świetny, ale ściemniał dosyć mocno.
Boże, odkład.
Jako odkład się nie nadawał, ale jako krem pielęgnacyjny był super i tak jak mówię, on może dlatego u mnie tak dobrze wygląda, bo dosyć mocno ciemnieje i na Angel wyglądał na taki, no, śniady, tak mówiłaś?
No.
No to właśnie taki był, się odcinał, także no tu uprzejmie, lojalnie informuję, że super, super blade cery nie będą zachwycone. No pressure, man, no pressure!
Got a new work, but it don't feel so good. Get a loser, get a loser. I got a new friend, I don't know him that good. He's a loser, he's a loser. I got a new school, but I don't think it's good. It's a school though, it's a school though. It's not what I need, it's not what I feel. Break it down, break it down. Break it down, break it down. I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Break it down, break it down. Break it down, break it down. I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Just throw it out. Whoa, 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 whoa. Got a new shirt, but it don't look that good. It's to lose, it's to lose. My friend says it's fine, think he's misunderstood. He's a loser, he's a loser.
Ja zaraz przyjdę.
Zaraz przyjdziesz.
Tak, jesteśmy w przerwie pomiędzy wykładami i oto, jak wam się podobało DermoFuture Precision? Chodź tu do nas, dawaj.
Podobało nam się bardzo, bo robiliśmy peelingi i ja sobie zrobiłam waniliowy.
Ja jestem.
To też jest.
Zaprosimy Michała za chwilę też.
Zrobiłeś swój peeling?
Nie.
Nie.
Ja zaraz pójdę
Do wody.
Zjadłeś?
dopiero robić.
Nie. Co ty w ogóle ten? Nie organizujesz tutaj.
Przed DermoFuture miałyśmy parę słów o świeczkach przeróżnych też.
Ja przepraszam.
Wszystko tutaj mega mocno pachnie. Ja pootwieram okna, ale jest okej, jest okej. Jakiś macie specjalny ten pierwsze wrażenie, jakie na was sprawiły dzisiejsze warsztaty?
Na razie jest okej.
Na razie jest okej.
Interesująco pachnąco.
Czekamy na Gosza, nie?
Tak, czekamy na makijaż, bo niedługo będzie to...
Na Gosza i Eylure będziemy kleić rzęsy.
Będziemy kleić rzęsy. Ja po prostu 7 par od razu na jeden mach.
I got a new car, driving slow from the start. It looks cool though, it looks cool though. It's not what I need, it's not what I feel. Break it down, break it down. Break it down, break it down. I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Break it down, break it down. Break it down, break it down. I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Just do it all. Whoa, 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 whoa. Break it down. Break it down. I'm gonna get me a new one, get me a new one. Oh, it's not what I need, it's not what I feel. Just do it all. Whoa, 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 whoa. Get me a new one. Whoa, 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 whoa. Get me a new one. Whoa, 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 whoa. Break it down, break it down.
Dobra, mamy przerwę teraz obiadową i jak dziewczęta oceniacie makijażowe warsztaty?
Nie wiem, czy mnie będzie słychać.
<laughs> Będzie, słuchać. Kleiłyśmy rzęsy, znaczy ja nie przyklejałam.
Tak, ja mam takie wielkie, że nie mieszczę się w kadrze.
Poczekaj, dawaj, pokaż. Prezentuj tu, jakie masz wielkie rzęsy.
No, musisz sobie zbliżyć, no proszę cię.
Mrugaj.
Ja sobie zbliżę, proszę bardzo.
Potrzepotaj troszkę.
Zatrzepotaj dla nas rzęsami.
O, zalotnie.
Są tak zalotnie zatrzepotane, że aż ostrości nie złapało. <laughs> Mam. Ale w każdym razie miałyśmy trochę o kosmetykach marki Gosh, trochę było o rzęsach Eylure i teraz będziemy miały następne spotkanie z marką Sylveco, o ile się nie mylę, a najpierw zjemy obiad.
Właśnie skończyło się nam następne spotkanie z marką Sylveco. Ja już większość tych kosmetyków znam, także wiele nowości się nie dowiedziałam, ale chociaż pani położyła <laughs> nacisk na to, żeby używać toniku i żeby porządnie oczyszczać twarz, także było mi tam, wiecie, całkiem wesoło pooglądać. Teraz mamy 15 minut przerwy i wracamy z powrotem na kolejne spotkanie. My już jesteśmy po ostatnich prelekcjach, po ostatnich spotkaniach. Posłuchaliśmy jeszcze trochę o polskich świecach, tych, które widzieliście wczoraj we vlogu. Ja mam po prostu teraz torby rzeczy dodatkowych, które nie mam pojęcia, jak zmieszczę do walizki. Nie mam pojęcia. Na razie mam tutaj wielki system Tetrisa w głowie. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda poukładać chociaż jakąś znaczną część, żeby się nie tarmosić z 50 torbami później do pociągu. Teraz mamy jeszcze godzinę przerwy i będziemy się wybierać później na koncert. Też zabiorę Was oczywiście na to oto miejsce. Ja się zastanawiam, czy zdążę jeszcze się kopsnąć do groty solnej na chwilę, czy nie. Wczoraj był trochę fail, ale mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze mi się gdzieś tam uda wkręcić na moment.
Jesteśmy już po koncertach, po wszystkich innych aktywnościach. Ja już sobie zdążyłam zrobić mały workout. Wszystkie piękne dziewczęta ze wszystkich blogów najlepszych przyszły do nas do pokoju super numer 204. I tak się kończy nasz SOB, także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Na razie!